Poziom P L szesnaście jest szesnastym poziomem polskich backroomów. Został odkryty dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset czwartego roku. Opis. Poziom P L szesnaście przypomina archiwa. Liczne pomieszczenia bądź drobne korytarze razem łączą się, tworząc labirynt. Przemierzając to miejsce wielokrotnie może się wydawać, że w ścianach pojawiają się i znikają kolejne odnogi, że korytarze nagle zakręcają, mimo że wcześniej prowadziły prosto. Czasem nawet po odwróceniu się zamiast spodziewanego korytarza można znaleźć ścianę. Szerokość korytarzy nigdy nie przekracza dwóch metrów, a wysokość trzech. Klaustrofobiczny klimat tego miejsca potęgują niekończące zastępy szafek. Wypełniają je dokumenty, w których spina się cała historia backroomów. Dokumentacja ta opisuje każde wydarzenie, do którego doszło w backroomach, od jego powstania do chwili obecnej. Codziennie pojawiają się kolejne korytarze i szafki, a dokumenty są uzupełniane. Byty. Prócz archiwisty i sporadycznie noclipujących się tutaj maskozwierzy oraz martwowron nie występują tutaj żadne byty. Wydawać się wręcz może, że te dążą do natychmiastowego opuszczenia poziomu P L szesnaście, na co wskazuje duży stres i strach objawiający przez te byty. Archiwista. Byt ten przypomina ludzkiego mężczyznę w późnym wieku. Archiwista jest w stanie nawigować pomiędzy korytarzami poziomu P L szesnaście i doprowadzać wędrowców do wybranych dokumentów. Nie potrzebuje on snu, jedzenia, wody, każdą ranę jest w stanie zagoić, a każdą chorobę zwalczyć, zanim ta w pełni się rozwinie. Uważa się, że archiwista jest zmiennokształtny oraz posiada możliwość zakrzywiania pobliskiej rzeczywistości. Archiwista zazwyczaj przechadza się korytarzami poziomu P L szesnaście, a od czasu do czasu przegląda wybrane dokumenty. Wydaje się obojętny na zachowania wędrowców. Jeśli jednak wędrowiec rozpocznie rozmowę, byt wykaże zainteresowanie. W stosunkach z ludźmi jest zdawkowany i oziębły, nie odmawia jednak próśb o pomoc w odnalezieniu konkretnej dokumentacji. Bazy, posterunki i społeczności. Z powodu informacji przechowywanych na poziomie P L szesnaście jest pożądane, aby żadna grupa oprócz stowarzyszenia nie posiadała placówek na tym poziomie. Wszelkie znane próby utworzenia obozów mają być skrycie sabotowane. A pośród wędrowców ma być rozsiana plotka o niebezpiecznych właściwościach poziomu P L szesnaście. Obóz archiwalny Stowarzyszenia Archeologów Międzywymiarowych. Zamieszkuje go obecnie czterdziestu pięciu archeologów. Do jego zadań należy ciągłe badanie nowych wydarzeń spisywanych w dokumentacji. Obóz Stowarzyszenia Archeologów Międzywymiarowych. Zamieszkuje go około stu archeologów i wędrowców. Jest bazą dla wędrowców, którzy przypadkowo dostali się na ten poziom. Prowadzi liczne eksploracje w celu odnalezienia wyjść z poziomu.
Wejścia i wyjścia. Wejścia. Jeśli przebywając na poziomie P L osiemnaście uda Ci się znaleźć pomieszczenie wyglądające jak biblioteka bądź archiwa, bądź pewny, że dłuższa eksploracja tego pokoju przeprowadzi Cię na poziom P L szesnaście. Niektóre z drzwi do chat na poziomie P L dziesięć mogą prowadzić tutaj. Stos kartek na poziomie P L dwadzieścia pięć może Cię pochłonąć, a następnie wypluć gdzieś na tym poziomie. Osoby z dużym pożądaniem wiedzy mają zwiększoną szansę na przypadkowy no-clipping na poziom P L szesnaście. Jeśli na jednej ze ścian poziomu P L czterdzieści znajdziesz rysunek półki z książkami, dotknięcie go zaprowadzi cię tutaj. Wyjścia. Archiwista jest w stanie w nieznany sposób przenieść się do poziomu P L siedemnaście. Pozostałe wyjścia, o ile istnieją, są obecnie nieznane. Dokumentacja dodatkowa. Misja eksploracyjna. Dnia piętnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku poproszono archiwistę o zaprowadzenie drużyny archeologów na sam początek archiwum w celu poznania początku Backroomów. Grupa wyruszyła osiemnastego maja siedemdziesiątego szóstego roku, a powróciła dwudziestego czwartego czerwca siedemdziesiątego siódmego. Razem z powrotem drużyna przekazała archeologom z obozu archiwalnego serię zdjęć z podróży oraz przepisaną kopię dokumentów, które archiwista wskazał jako pierwsze. Fragmenty tej dokumentacji dostępne są poniżej. Kopia pierwszych dokumentów. Na początku Backrooms było plotką, ideą, koncepcją, która narodziła się w ludzkich głowach. To był sen, który widzisz nocą. To były majaki w czasie choroby i gorączki. Tak ludzie zaczęli wierzyć. Coraz więcej osób zwiedzało te dziwne, znajome korytarze nocą. Coraz więcej widziało je w majakach. I wtedy coś się zmieniło. I sen przerodził się w rzeczywistość. Ludzie zaczęli znajdować dziwnie nierealne miejsca. Znajdować miejsca, w których rzeczywistość się załamywała, przez które mogli przenikać, noclipować. Liminalne przestrzenie zalały świat, więc świat je wypluł, wyrzucił jak odpad. Na granicy nierzeczywistości i rzeczywistości w szaleństwie te miejsca znalazły dom. Tak powstało Backrooms. Tak powstały zaplecza, tak powstał zaścianek, tak powstało piekło. Tak powstał dom. Tak powstał nowy świat. Nierealny sen stał się prawdą. Tysiąc razy powtórzone kłamstwo staje się prawdą. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia czegoś po sobie pod tym filmem. Wszystkie przydatne linki znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, tam też znajdziesz linki od tego. A teraz nie zatrzymuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.